W zdrowym ciele zdrowy duch. Wydaje się, że ta idea przyświecała przed laty inicjatorom sympozjum naukowego oraz zmarłemu w tym roku rektorowi Politechniki Opolskiej profesorowi Markowi Tukiendorfowi. Sympozjum, jak przekonywał profesor Rudolf Michałek, powstało, by lepiej wykorzystać naukę i zdobytą dzięki niej wiedzę w praktyce. Wydaje się, że w dzisiejszym świecie zadaniem innowacji jest przekazanie wiadomości o tym, jak dbać o własne zdrowie, jak unikać sytuacji ryzykownych mogących doprowadzić do zagrożenia zdrowia ludzi. W realizacji takiej innowacji bardzo pomocne jest współdziałanie naukowców, lekarzy dietetyków i rolników. I temu celowi ma służyć cykl sympozjów Innowacje i technika a zdrowie, realizowanych od 18 lat przez Politechnikę Opolską. Takie też było 18. Międzynarodowe Sympozjum z cyklu Innowacje i technika a zdrowie – interdyscyplinarność kluczem do rozwoju, które zorganizowano w dniach 19-21 listopada 2019 roku w ośrodku Ziemowit w Jarnołtówku. Uczestniczyli w niej zaproszeni pracownicy naukowi kilku uczelni z kraju i z zagranicy, lekarze, eksperci, praktycy i rolnicy. Organizatorami naukowego spotkania w Jarnołtówku byli Politechnika Opolska, Katedra Inżynierii Biosystemów, Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego, Centrum Onkologii, Instytut imienia Marii Skłodowskiej-Curie, Oddział w Gliwicach oraz Samarytanin, Ośrodek Medyczny w Opolu. Patronat nad sympozjum objęli marszałek województwa opolskiego, Komitet Inżynierii Rolniczej, rektor Politechniki Opolskiej i rektor Mendel University w Brnie. Uroczystego otwarcia sympozjum dokonali profesor Rudolf Michałek, członek rzeczywisty Polskiej Akademii Nauk, ksiądz profesor Stanisław Rabiej, doktor habilitowany inżynier Katarzyna Szwedziak z Politechniki Opolskiej.
Że wzajemnie spotykając się w różnych grupach specjalistów, możemy wymieniać doświadczenia, a przede wszystkim doskonalić swój warsztat naukowy. Dzisiaj trzeba stwierdzić, że nie byłoby współczesnych osiągnięć medycznych, gdyby medycynę nie wspomagała biofizyka, biochemia, technika, biologia. Dziś człowieka możemy przeglądnąć wewnątrz i na zewnątrz, posługując się aparaturą, którą buduje technika. Cykl tej szkoły, gdzie, jak podkreślam, jej wartość polega na różnorodności, ale wielkość Marka Tukiendorfa polegała na tym, bo potem poznajemy mistrzów w nauce, że zostawia uczniów, którzy kontynuują jego dzieło.
Na zawsze pozostanie w naszej dyscyplinie, w naszym człowieku. Dlatego nasze środowisko jest mu winne wiele i myślę, że to środowisko, bo nas jest tu trochę przedstawicieli, będzie kontynuować jego dzieło, aby pamięć jego była żywa. 18. konferencję, warsztaty naukowe uważam za otwarte.
Dziękuję panie profesorze. Dziękuję panu profesorowi za takie budujące słowa. Ja jak co roku powtórzę, że zawsze mówię, że to jest ostatnia konferencja, którą organizuję, ale już tutaj z panią Ewą mamy plany na następną. I już też miejsce wymyślone i nawet skąd pozyskamy środki, także będziemy to na pewno kontynuować i realizować. I panie profesorze, dzisiaj tutaj z tego miejsca obiecujemy, że będziemy tą konferencję organizować.
Tematem pierwszej sesji sympozjum były wyzwania stojące przed globalną logistyką profesora Zygmunta Owsiaka,
Dopiero w 1990 roku logistyka wychodzi poza obręb przedsiębiorstwa. I czy to dopiero można powiedzieć, że to jest początek globalizacji, bo jeżeli tak nazwiemy globalizacją, już przejście nie tylko jedno przedsiębiorstwo, tylko kilka przedsiębiorstw, a już nie wspomnę o całym świecie.
mieszanie materiałów ziarnistych, warsztat Opolskiego Ośrodka Naukowego zaprezentowany przez doktor habilitowaną inżynier Dominikę Matuszek.
Mieszanie materiałów ziarnistych jest zagadnieniem, które jest realizowane w wielu ośrodkach badawczych w całym kraju oraz na świecie.
Natomiast dr Andrzej Vogt i dr Cezary Juda zaprezentowali nowe, nietoksyczne metody walki z chorobami cywilizacyjnymi ze szczególnym uwzględnieniem chorób nowotworowych.
Tak nas Pan Bóg urządził, że nam zabiera z wiekiem, szczególnie u pań od 25, u nas od 30 roku życia, zabiera z mitochondriów taki jeden bardzo ważny czynnik, wszyscy go znamy, koenzym Q10, ubichinon, proszę Państwa. Łącząc ubichinon z naszymi preparatami, proszę Państwa, uzyskujemy fenomenalne wyniki jakby wzrostu energetyki całego organizmu.
Specjalną sesję poświęcono tragicznie zmarłemu 17 lipca 2019 roku profesorowi Markowi Tukiendorfowi, rektorowi Politechniki Opolskiej. Poprowadzili ją profesor Rudolf Michałek i ksiądz profesor Stanisław Rabiej. Były to niezwykłe, emocjonalne wspomnienia uczestników sympozjum o profesorze Tukiendorfie.
Więc był takim też typem, który nie zamykał dla siebie, bardzo otwartym i chętnie dzielącym się, a jeżeli bliżej go poznawałem, to był szalenie skromny, jeżeli chodzi o tą materialną stronę jego życia. Sposób mieszkania, taki ascetyczny sposób też ubierania się i pozostawania na minimum materialnym, to jest coś, co do końca pozostało. On był takim trochę nawet hamulcowym dla wielu innych, kiedy pokazywał, że no to może wystarczyć.
Poświęcał się dla środowiska i dla zespołu, którym kierował. Mimo to jego dorobek to jest ponad 160 pozycji, w tym dwie monografie.
Panowie, tutaj padły wiele słów, które chciałbym potwierdzić, jak wielkim człowiekiem był Marek. Szanowni Państwo, myślę, że wszyscy będziemy w sercach go mieć głęboko, jako człowieka bardzo przyjaznego wszystkim nam.
Rzeczywiście różniliśmy się, ale muszę Państwu powiedzieć, że myśmy byli komplementarni, tacy uzupełniający się. Inni, ale pasujący do siebie w tej inności.
Marek z myślami bardzo i bardzo horyzontem bardzo otwartym na wszelkie działanie. Nawet do końca nieraz nie wiadomo było, czy te działania przyniosą skutek właściwy, czy nie, ale należało je podejmować.
Słowa pana profesora Michałka, który powiedział, że profesor Marek Tukiendorf nigdy nie miał pokoju, znaczy nie miał wtedy w Rejwi spokoju. Miał. Zawsze też dbaliśmy o to, żeby miał dobry pokój, ale to była decyzja obu panów, żeby zamieszkali razem w apartamencie. I nie miałam już wtedy nic do powiedzenia. To tak ad vocem. To była wasza decyzja po prostu.
Mnie się zdawało, że nie miał. Proszę Państwa, tak się dzieje. Czas płynie, ludzie odchodzą. Szkoda, że niektórzy gwałcą prawa natury, odchodzą nie wtedy, kiedy ich czas. Sami zmieniają ten czas, odchodzą za wcześnie. Mówi się, że czas zagoi rany. Może zagoi rany, ale blizny zostaną dotąd, dopóki my żyć będziemy.
Teraz niech przemówią dźwięki. Dedykacja dla naszego profesora. Mam nadzieję, że słyszy nas również tam, gdzie jest. Pieśń gruzińska w polskim przekładzie Tadeusza Lubelskiego. Małą pestkę winogron w tej ziemi ogromnej zasadzę. Ucałuję By kiście dojrzałe wnet rwać. I przyjaciół w mym domu, i miłość w mym sercu zgromadzę. Bo inaczej to po cóż na ziemi tej wiecznej mi trwać?
Po raz pierwszy chyba, a jeżdżę na konferencję od 50 gdzieś 5 lat. Jechałem z ogromną taką tremą i ze smutkiem, bo wiedziałem, że ta konferencja jest poświęcona pamięci tragicznie zmarłego pierwszego organizatora tych właśnie warsztatów naukowych, profesora Marka Tukiendorfa. I oczywiście ten nastrój, zwłaszcza i w sferze otwarcia, i później w trakcie seminarium był taki smutny, ale to z drugiej strony dowodzi, jak bardzo lubiany, ceniony był organizator tych szkół, rektor Marek Tukiendorf. Ta idea zaszczepiona tutaj, ona będzie kontynuowana, chyba że coś by się musiało jeszcze stać. Chociaż tyle się rzeczy zdarza w tym kraju, że nie można niczego wykluczyć, ale trochę optymizmu musimy mieć. Wierzę, że to będzie kontynuowane. Następczyni pani profesor Katarzyna Szwedziak jest dynamiczna, ambitna. Będziemy kontynuować, a najważniejsza sprawa, żeśmy jednak podjęli taką decyzję, że będziemy pisać monografię, żeby wyczyny Marka Tukiendorfa nie zostały zmarnowane i pamięć o nim, żeby była wiecznie żywa.
Świat jest hojny, gdy coś dajesz mu. Stań spokojny, niech się dzieje cud. Mimo trosk z nim się śmiej, smutnym rzadko wiedzie się.
W drugim dniu sympozjum odbyły się trzy sesje referatowe. Pierwsza, której przewodniczył dr Łukasz Kleszyk, była poświęcona zdrowiu, między innymi radioterapii stereotaktycznej, roli radioterapii w leczeniu zaawansowanych raków i radioterapii stosowanej nie tylko w onkologii.
Nasze położenie, jak pacjent leży, to jest zmiana. To jest zmiana, którą my napromieniamy, nałożenie i czas napromieniania około 2 godzin.
Drugiej sesji referatowej przewodniczyła doktor habilitowana inżynier Dominika Matuszek. W czasie tej sesji Agnieszka Zagola przedstawiła interesująco problem modelowania regresyjnego procesu kształtowania w produkcji mleka w analizie opartej na liczbie gospodarstw. Wiktoria Wojtkiewicz omawiała zautomatyzowaną metodę oceny zanieczyszczenia zboża w skupie, natomiast doktor habilitowany inżynier Lech Nawrocki interesująco mówił o naszym żywieniu i diecie w referacie zatytułowanym Dylematy moralne na talerzu. Całość zamknęła doktor habilitowany inżynier Monika Dąbrowska-Molenda w referacie O co chodzi z tą insuliną, czyli insulinoodporność w praktyce dietetyka.
Tego tematu nie da się wyczerpać. Ja ten wykład chciałam zrobić zupełnie inaczej i zacząć w ogóle od fizjologii i od tego, gdzie ta insulina jest wytwarzana i tak dalej, ale ze względu na pewne ograniczenia czasowe postanowiłam, że na tym skończę.
Trzeciej sesji referatowej przewodniczyła doktor habilitowany inżynier Katarzyna Szwedziak. Była to interesująca sesja o technice, na co dzień nie tylko w rolnictwie. Między innymi o przyszłości samochodów hybrydowych mówił doktor inżynier Ireneusz Hetmańczyk, a o wykorzystaniu opryskiwaczy i mikroorganizmów w polu i zagrodzie wyjaśniali uczestnikom sympozjum doktor inżynier Przemysław Winiarski i Sebastian Podsędek.
Przede wszystkim mierzymy tutaj się tak naprawdę z problemami codzienności branży, czy to rolniczej, czy to medycznej. Jak najbardziej rzeczy tego typu sprzyjają temu szeroko pojętemu postępowi.
Siedziałem na wszystkich wykładach, mogłem posłuchać też znakomitych ludzi, fachowców w swojej dziedzinie, w różnych w zasadzie dziedzinach. Wiele też od nich po prostu mogę się nauczyć. Jestem dopiero na początku swojej kariery naukowej. Chciałbym ją kontynuować, a najlepiej się uczyć po prostu od ludzi, którzy już te doświadczenie zbierali na wielu konferencjach.
Bardzo przydatna, bo zawsze tę wiedzę wykorzystuję później w praktyce. Bardzo ciekawy wywiad był na temat dysz do opryskiwaczy. No zawsze postęp techniczny można wprowadzić w praktykę.
I najważniejsze jest to, żebyśmy się spotykali z różnych ośrodków akademickich i wymieniali między sobą właśnie informacje na temat tym, czym się zajmujemy, jakie mamy osiągnięcia, co należałoby w tym obszarze, którym się zajmujemy, zrobić w przyszłości, żeby jak najlepsze efekty uzyskać.
Trzeba przyznać, że dla uczestników na pewno było to ważne spotkanie. Sympozjum, tak jak poprzednie spotkania, potwierdziło, że jego szczególną wartością jest to, że wspaniale łączy się naukę z praktyką i jej wykorzystanie w życiu codziennym mieszkańców miast i wsi. To podkreślono w podsumowaniu konferencji przeprowadzonym przez Katarzynę Szwedziak i Janusza Piechockiego. Wygłoszone prezentacje organizatorzy sympozjum planują opublikować w monografii, a za rok organizatorzy zapraszają na 19. sympozjum.
Także jeśli ktoś zrani nogę kamieniem i wie, że kamienie są po to, żeby nogi nam raniły, patrzcie, jak drzewo rzuca długie cienie. I nasz, i kwiatów cień pada na ziemię.